Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj naszym gościem będzie członek zarządu siatkarzy Hutnika, pan Piotr Dudek. Witam.
Witam serdecznie, dobry wieczór.
Piotrze, włączyłeś się w inicjatywę odbudowy siatkówki. Powiedz mi, jakie macie plany na pozyskanie kolejnych sponsorów, żeby ta siatkówka poszła na wyższy szczebel niż jest teraz?
No póki co mamy sponsora Kingę Pienińską, prowadzimy rozmowy z kolejnymi sponsorami. Mam nadzieję, że coś się uda zrobić. Korzystamy też z telewizji hutniczej, między innymi przy rozmowach z kolejnymi sponsorami, że jest fajna atmosfera, coś się dzieje w Nowej Hucie. Idziemy do przodu, jesteśmy póki co optymistami. Są plany grania w lidze wyższej.
Jak będzie wyglądała wasza sytuacja halowa w drugiej części rundy? Czy dalej będziecie grać na hali Zgody, czy może będzie to Tomex bądź też Wanda?
No na dzień dzisiejszy to nawet nie wiemy, gdzie będziemy grali. Już są rozmowy odnośnie grania na Hutniku, są rozmowy odnośnie hali Straży Pożarnej i są też prowadzone rozmowy odnośnie szkoły na Teatralnym.
A jakie są szanse gry właśnie na Hutniku, na tej starej hali, gdzie były największe sukcesy, między innymi siatkarskie?
Na dzień dzisiejszy ciężko nam to powiedzieć. Rozmawialiśmy z zarządem klubu sportowego Wanda. Nie zgodził się, abyśmy tam grali, więc na razie goszczą nas strażacy. I do końca tego roku mamy umowę ze strażakami podpisaną. Teraz będą trwały negocjacje, gdzie będziemy grali na wiosnę. Zakończymy rundę wiosenną.
Czy są planowane jakieś wzmocnienia może w tym roku jeszcze, jeżeli chodzi o zawodników, czy raczej tym składem dogracie już do końca?
Rozglądamy się wśród zawodników, jednakże na chwilę obecną nie ma potrzeby wzmocnień. Walczymy o trzecie miejsce, stać nas na to realnie z tą drużyną. Powinniśmy to osiągnąć. Natomiast w przyszłym sezonie jak najbardziej dwóch, trzech zawodników, tym bardziej, że rozgrywający Marcin Komenda prawdopodobnie odejdzie do SMS-u Spała i będziemy potrzebowali rozgrywającego.
Powiedz mi, czy nie ma konfliktu pomiędzy funkcjami, jakie sprawuje trener Mirosław Janowa, ponieważ równorzędnie jest też prezesem, czy to nie będzie problem, jeżeli kiedyś byłby awans i powiedzmy, nie odbieram trenerowi doświadczenia, aczkolwiek może być kiedyś potrzeba zatrudnienia kogoś innego. Jak by to wyglądało? Nie będzie wtedy takie konfliktowe?
To wtedy będziemy się martwić, jak będzie awans, będzie potrzeba rozdzielania funkcji. Póki co siatkarze Hutnika są drużyną amatorską, nie ma tyle pracy, co przy drużynie piłkarzy, gdzie są kontrakty, wynagrodzenia trzeba płacić i tak dalej. Także na razie wszystko gra, przyszłość jest otwarta.
A czy przypadkiem Marek Mroczek nie jest przymierzony na tego pierwszego trenera, ponieważ kolejny mecz siedzi on na ławce rezerwowych, nie trener Janawa? Dlaczego tak się dzieje, mimo że trener chyba jest już zdrowy?
Trener jest na zwolnieniu L4.
Cały czas.
Ma problemy zdrowotne, może tak tego nie widać, ale ma i Marek Mroczek wypełnia jako drugi trener, przejął na siebie obowiązki do czasu, także trener Mirek Janawa dalej jest tym pierwszym trenerem oficjalnym.
Dziękujemy za rozmowę. Naszym gościem był pan Piotr Dudek.